Witam. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek z najlepszych dropów. Wiecie te pamiątkowe skrzynki, czyli souveniry, co padają podczas major eventów? Próbowaliście kiedyś je otwierać, czy od razu dajecie na sprzedaż? Ja to jakoś zaryzykowałem kilka razy, ale to się kompletnie nie opłaciło. Ale goście z dzisiejszego filmiku to całkiem inna historia. Ale przed tym ważna informacja do was. Każdego dnia przybywają nowi ludzie i szybko będzie już czas na losowanie U S P-ka. A więc przypominam, że jak zasubskrybujecie nasz kanał, to macie ustawić subskrypcję jako publiczny, bo inaczej nie będziemy mogli zweryfikować, czy subskrybujesz nasz kanał. Na dzień dzisiejszy publicznych subskrypcji jest dopiero siedemdziesiąt coś, a więc unikajmy niemiłych sytuacji. A teraz do rzeczy. Miłego oglądania. Pierwszy gość to streamer, youtuber Josh O G. Właśnie rozpoczął stream w celu uzyskania souvenir Dragon Lore. Co prawda niezbyt mu się to udało, ale w sumie to taka niezła akcja. Wracasz sobie do monitoru, a tam souvenirem cztery Night. Nie Dragon Lore, ale zawsze coś. Kolejny to na pewno znajomy wam youtuber Sparkles, co również nagrywa filmiki o C S ie. Wideo, które wam pokażę, nabrało dwa i pół miliona obejrzeń. To nie jedyny sukces gościa, dodatkowo właśnie w tym wideo wypadł mu ten sam souvenir Dragon Lore Factory New. Nawet dziewczyna youtubera niezmiernie się cieszyła. Trudno mi jest wyobrazić, jakbym sam reagował na takie coś.
What the fuck? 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 Oh my fucking god! Oh my fucking god! Oh my fucking god! Oh my.
Czasem, jeżeli jest to twój dzień, to fart nie ma granic, jak właśnie było na streamie u gracza Watch Games T V. Było to klasyczne otwieranie skrzynek. Początek jak zawsze, nic ciekawego, lecz już na zakończenie wszystko zaczęło się zmieniać. Najpierw souvenir dlore Factory New. Tak w ogóle padają souveniry nie Factory New? Czy to zwyczajnie taki duży fart mają?
Ah! No way! No way! No way! Let's go! Souvenir! Dragon Lore!
A box! Ah!
Tak swoją drogą to nie koniec. Dalej Shadow Daggers oraz Bayonet M dziewięć StatTrak.
What the fuck? It worked! It worked! It fucking worked! M nine Bayonet, default, StatTrak! M nine Bayonet, default, StatTrak! Wolves are real!
Phantom Lord. Tak, to ten youtuber, co robił opening na setki skrzynek. Właśnie w jednej z nich wypadło mu, i co znowu Dragon Lore? No niestety nie. Nie miał aż tak wielkiego fartu, a więc wypadła mu jakaś skromna M cztery Knight.
Oh shit! We got a souvenir knife! Oh baby! Is that factory new? That looks factory new! That looks factory new! Oh shit!
Jak myślicie, jeżeli otworzyć taki jeden jedyny souvenir case, jaka szansa, że wydropi wam coś dobrego? W moim przypadku takiej szansy nie ma, lecz nasz kolejny farciarz obalił ten mit i udowodnił na cały świat, że jest to możliwe. Właśnie on z jednej skrzynki otrzymał co? Souvenir Dragon Lore, jasne, że Factory New. Co ze mną nie tak?
Oh my gosh! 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 Oh my...
Ostatni na dzisiaj to wesoły, znany farciarz Anomaly. Gościu, jak ma wolny czas, to otwiera skrzynki, no a dlaczego nie? Właśnie na jednym z takich openingów robił stream i wydropiło mu M cztery Knight. Reakcja jest tutaj, jak zawsze, bezcenna.
Oh, knife! Souvenir knife! Oh my god, lol! Oh, <laughs> what the fuck? Oh, oh, lol! Oh, Papa! Jag oh, lol! Ja! <laughs> Pappa! Jag fick en souvenir knife! LOL! LOL! LOL!
Tak, powoli nasz odcinek dobiega końca. Jak Ci się spodobało, to zostaw like i jak nie subskrybujesz, to polecam jak najszybciej to zrobić, iż na kanale regularnie pojawiają się ciekawe oraz pouczające filmiki. Przypominam o konkursie, naprawdę warto jest wziąć udział. Na dzisiaj to tyle, widzimy się już jutro, trzymajcie się i do zobaczenia.